Rozdział sześćdziesiąty. Poland Trip dwa. Przystanek czwarty. Na spotkanie z historią. Po pierwsze primo po to, żeby coś sobie wszamać, po drugie primo ogarnąć z grubsza topografię miasta, gdzie są punkty, które najbardziej mnie interesują, czyli ten cały zamek braciszków Krzyżaków, którzy tam sobie urzędowali dobre sześćset lat temu, co normalniejsze sklepy typu Leclerc czy Kaufland. Przy okazji namierzyło się kilka żabek, które kilka razy przydały się w kontekście hot dogów. I tak gdzieś między pomiędzy kolejnymi znaleziskami obiektów wymienionych wcześniej trafiłem na reklamę czegoś, co kryło się pod nazwą Magic Malbork. Tym czymś miał być pokaz laserowy na tylnej ścianie Malborskiego Urzędu Gminy, który miał być o godzinie dwudziestej trzeciej trzydzieści, a gdyby dla kogoś, tak jak dla mnie, brakło biletów, które kosztowały całego dychala, przewidziana była powtórka pół godziny po północy, na którą to powtórkę bileta sobie nabyłem. Ostatecznie jak ktoś tak jak ja przez ostatnich dwanaście lat z małymi przerwami rozbijał się po firmach ochroniarskich, to dla niego pół godziny po północy to prawie jak południe. A ponieważ to, co chciałem, czyli lokalizację dyskontów spożywczych i zamków w Malborku miałem z grubsza ogarnięte, poszedłem sobie do mojego pokoju troszkę się kimnąć. Tak też zrobiłem, by w okolicach północy wziąć sobie coś ze sobą do picia, by nie musieć tego kupować w pizzeriach na rynku, bo pewnie już tylko to będzie czynne o tej porze, a tam takie rzeczy jak napoje nie należą do rzeczy najtańszych. I tak około kwadransa po północy wszedłem sobie na podwórko, za tym ich urzędem gminy, gdzie za kilkanaście minut miał się rozpocząć ten cały pokaz laserowy pod szumną nazwą Magic Malbork. I tak też było. Zanim się na dobre zaczął, koleś rzucił formułkę, że większość aparatów i kamer nie jest przystosowana do nagrywania pokazów laserowych. Pewnie powiedzieli to tak asekuracyjnie, żeby ktoś nie miał do nich problemu, jakby mu się coś stało z jego sprzętem, chociaż to jest raczej mało prawdopodobne. Skoro moja kamerka sportowa za sześćset złotych dała radę, to smartfony, nie mówiąc już o lepszych sprzętach, też dadzą sobie jakoś radę. Wprawdzie był to środek nocy, a moja kamerka nie należy do największych kozaków, jeśli chodzi o nocne nagrania, to jednak ilość światła w czasie pokazu była na tyle spora, że kamerka spokojnie ogarnęła pokaz i że jeśli już będzie miał ochotę zaryzykować i nagrywać spektakl, czyli jakieś osiemdziesiąt procent oglądających, to żeby wyłączyć lampy błyskowe w swoich urządzeniach. Akurat mnie ta uwaga nie dotyczyła, gdyż gdybym nawet chciał, to i tak bym jej nie użył, gdyż zwyczajnie moja kamerka jej nie posiada. Samo to przedstawienie laserowe było czymś na kształt jakiejś bajeczki o zamku, nad który przylatuje dobry niebieski smok, który robi zalatającą straż pożarną z ogonem, czyli zamiast ognia wyrzuca z siebie wodę. Średnio to prawdopodobne, ale to w końcu tylko bajka i ułańska fantazja władz miasta, a potem programistów, którzy pewnie nieźle główkowali, jak to dograć ze strony technicznej.
Lecz udało im się to na tyle zajebiście, że sam uznałem, nie wiem czy nie pierwszy raz w życiu, że oto wychodzę z czegoś, co uważam, że zapłaciłem za to mniej niż to było warte. Zresztą co ja wam tu będę opowiadał na sucho. Przekonajcie się sami, wbijając na mój kanał na YouTubie pod nazwą YouTuber McGregor, a na kanale znajdźcie sobie film pod tytułem Poland Trip dwa, odcinek trzynasty Magic Malbork, pokaz laserowy w playliście Poland Trip dwa Anno Domini dwa tysiące siedemnaście. Następnie wskazane było pójść do pokoju, dokończyć browarka, gdyż rano średnio sensowne byłoby picie piwa, z którego dawno już uleciałby gaz, i pójść w dalszą kimę. Kimę, która zakończyła się w okolicach dziesiątej, a to była idealna godzina, by wstać, ogarnąć się i wyruszyć w kierunku Zamku Krzyżackiego, głównego celu mojej wizyty w Malborku. Gdy się tam dotoczyłem, stanąłem sobie w spokojnie dwudziestominutowej kolejce po bilecik wstępu na zamek, za który popłynąłem prawie czterdzieści P L N-ów, by potem stanąć sobie w drugiej kolejce, na szczęście o wiele już krótszej, ale jak się okazało, zupełnie zbędnej kolejce, gdyż druga kolejka była kolejką osób, którym nie chce się pilnować potem przewodnika i chodzić sobie po zamku samemu ze słuchawkami na uszach, z których leciał sobie wykład przewodnika w wybranym przez zwiedzającego języku. Chociaż gdybym wiedział, na co się pisze, wybierając opcję chodzenia z przewodnikiem, raczej wziąłbym audiobooka. Trafiłem na kobitkę dobrze po pięćdziesiątce, a może i w okolicach sześćdziesiątki, która wczuła się w rolę przewodniczki aż za bardzo. Jakby w czasach krzyżaków znali już metodę hibernacji albo zamrażania ludzi i odmrażania ich, kiedy zajdzie taka potrzeba. Prawie jak w filmie Człowiek Demolka. Babka nawijała, jakby żyła w tamtych czasach i teraz ją odmrozili, by o tym opowiadała. Z początku nagrywałem proces zwiedzania zamku, lecz po zużyciu trzech baterii, czyli prawie trzech godzinach chodzenia po zamku, dałem sobie spokój i ograniczyłem się do co ciekawszych momentów na zamku, gdzie robiłem sobie fotki, jak na przykład w zbrojowni, czyli miejscu, gdzie było można zobaczyć broń, jaka była dostępna w tamtych czasach, czyli głównie łuki, strzały, jakieś armaty czy inne katapulty. Ciekawie pomyślany był też kibelek krzyżaków. Nie było to nic innego jak dziura, przez którą to, co wydalił z siebie taki krzyżak, spadało parędziesiąt metrów w dół w kanał odprowadzający tego typu rzeczy. Zaprzestanie nagrywania wszystkiego jak leci okazało się być dobrym pomysłem, bo i tak nie starczyłoby baterii na nagranie wszystkiego, gdyż kobitka na dobre skończyła wędrówkę z połową grupy, jaka była na początku, po bitych pięciu godzinach. Połowie, gdyż druga połowa sobie odpuściła i widząc, że babka wpadła w jakiś trans, stwierdziła, że będzie udawać koty, czyli że będzie sobie chodzić po zamku po swojemu. Ja jakimś cudem dotrwałem do momentu, aż babka obudziła się z tego swojego transu i po ponad pięciu godzinach łażenia po zamku w końcu z niego wyszliśmy, co w jej przypadku zakrawało prawie na miano cudu.
Jak wszedłem na zamek koło jedenastej, wyszedłem z niego dobrze po szesnastej. Jedyne, na co jeszcze znalazłem po tej wędrówce siły, to na znalezienie jakiegoś lokalu, gdzie mógłbym wszamać coś konkretnego. A tym czymś konkretnym okazała się być pizza z bekonem i gyrosem zapita browarkiem. Zdecydowanie za dużo kilometrów zrobiłem na zamku, by teraz jeszcze trzaskać kilometry ekstra w poszukiwaniu czegoś innego niż pizzeria. W drodze powrotnej zahaczyłem jeszcze tylko o Leclerca celem zrobienia sobie zapasów prowiantu i płynów na resztę dnia trzynastego sierpnia i ewentualnie kawałek dnia następnego, czyli czternastego sierpnia Anno Domini dwa tysiące siedemnastego. A że kątem oka dojrzałem wychodząc z Leclerca maszynkę sprzedającą zdrapki Lotto, a niedługo po zakończeniu Poland Tripu i tak był czas na kanale na kolejny sezon zdrapek, to też stwierdziłem, że następny sezon będzie sezonem, w którym wystąpią zdrapki kupione właśnie w tej oto maszynce. Siedząc sobie na fejsie, popijając piwko, miałem okazję pośmiać się z Wiesia, osobnika pracującego, a raczej ściemniającego, że pracuje, w tym samym miejscu co ja. Wrzucił on na swojego fejsa post, że jest w Gdańsku, czyli tam, skąd ja przyjechałem do Malborka. Na co Robert, nasz wspólny znajomy, a przy okazji nasz kierownik kilka lat wcześniej, wrzucił pod tym postem komentarz, że niby podąża on moimi śladami, co w sumie by się zgadzało, gdyż w poście była fotka z Westerplatte, miejsca w Gdańsku, które ja też nie omieszkałem odwiedzić. Na co Wiesiu odpisał mu coś w stylu, żeby go nie ponosiło, czy coś w tym stylu, na co ja się włączyłem z tekstem chwalącym reakcję Roberta. To z kolei spowodowało wkroczenie do akcji Justyny, jego towarzyszki podróży, a przy okazji pracownicy tego samego miejsca, co ja, Robert i Wiesiek. To jej wkroczenie oczywiście było postem broniącym Wieśka, żebym ja się tak nie rozpędzał, chwaląc post Roberta, a przy okazji jadąc po Wieśku. Lecz ponieważ to jest autobiografia moja, a nie Wieśka, spuśćmy może na niego zasłonę milczenia. Szkoda mojej klawiatury. Ponieważ nie byłem do końca przekonany, czy po powrocie będzie możliwość nagrania kolejnego sezonu zdrapek ze zdrapkami z maszyny w malborskim Leclercu w roli głównej, stwierdziłem, że dość sensownie będzie nagrać ten sezon jeszcze w Malborku, a w domu go tylko zmontować. Tak też zrobiłem, lecz dopiero dnia następnego, gdyż dzień czternastego sierpnia był ostatnim, lecz jeszcze pełnym dniem w Malborku. A że w międzyczasie zrobiło się grubo po północy, stwierdziłem, że najrozsądniej będzie zrzucić dane nagrane dziś kamerką na dysk przenośny, baterię wstawić do ładowarek na noc, a samemu też zająć się ładowaniem własnych biologicznych akumulatorów, czyli potocznie mówiąc iść w kimę, resetując przy okazji wskaźnik zmęczenia nóg, które zrobiły tego dnia swoje na zamku. Następny, a jednocześnie ostatni pełny dzień przeznaczyłem na kilka rzeczy. Na pierwszy ogień poszedł rejsik stateczkiem po Nogacie, podczas którego jakiś nagrany głos opowiadał pasażerom, którzy wcześniej wydali dwie dychy za czterdziestominutowy rejsik o historii miasta, zamku i innych tego typu rzeczach, wplątując w to jakąś bajkę o etymologii nazwy wieży maślanej na zamku. To była bajka, którą oni oczywiście nazywali po swojemu legendą.
Rejsik był oczywiście po to, by potem było co wrzucić na YouTube'a. Nie był to jednak ostatni materiał z tego miejsca. Po rejsie poszedłem sobie na drugą stronę Nogatu, bo tak nazywa się rzeczka płynąca przez Malbork, celem zrobienia sobie timelapsa z zamkiem w tle. To oczywiście trwało z godzinę, z uwagi na metodę, jakiej moja kamerka używa tworząc timelapsa, po to, żebym ja nie musiał robić tego w postprodukcji. I ponieważ to, po co przyjechałem do Malborka, zostało spełnione, mogłem spokojnie skoczyć sobie na niezbędne zakupki, po drodze zahaczając o żabkowe hot dogi, a przy okazji o żabkomat. Następnie podążyłem do pokoju ogarnąć i spakować swój ekwipunek, gdyż mój plan logistyczny przewidywał, że jutro nie będzie na to na pewno czasu, gdyż o godzinie piątej trzydzieści mam odjazd pociągu. Tak, niestety pociągu, bo dzień piętnastego sierpnia to jakieś nikomu niepotrzebne święto, które powoduje tyle, że pociąg to jedyna opcja zdążenia na polskiego busa odjeżdżającego punkt siódma z gdańskiego dworca autobusowego w kierunku Wrocławia. Ponieważ bilet na ten pociąg miałem już wydrukowany ze trzy miesiące wcześniej, nie musiałem się martwić takimi pierdołami jak ilość otwartych kas w święta o tej porze, czy długością ewentualnych kolejek do nich. Godzina czwarta czterdzieści cztery. Taki mój grzech, uciekłem do Czech, z tych pięknych gór pod sąd i pod mur. Usłyszenie jeszcze przez sen tego początku kawałka ucieczki autorstwa elektrycznych gitar mogło oznaczać tylko jedno i nie było to nic przyjemnego. Raczej czegoś koniecznego. Konieczności wstania, ogarnięcia, ubrania się, opuszczenia lokalu, wrzucenia klucza od pokoju do umówionego miejsca, skrzynki na listy na półpiętrze i podążenia na peron celem zajęcia miejsca w pociągu stojącym już na stacji. Pociągu, który o piątej trzydzieści, nawet zgodnie z rozkładem, wydał z siebie dźwięk zabraniający po nim wsiadania czy wysiadania i ruszył w kierunku Gdańska. To już jest koniec, nie ma już nic. Inny znany cytat autorstwa Kuby i spółki, który w tym akurat momencie idealnie pasował do sytuacji. Tyle właśnie zostało z mojej wizyty w Malborku, a w perspektywie jakichś dziewięciu godzin z całego urlopu. Zanim to jeszcze nastąpiło, nagrałem sobie jeszcze ujęcie zamku z okna pociągu, który kilka minut po szóstej wysadził mnie po raz pierwszy i ostatni w ramach tego Poland Tripu na trzecim peronie gdańskiego dworca P K P. Teraz pozostało mi już tylko zejść na hol, skręcić w prawo i dojść na dworzec autobusowy, na rogu którego kierowca polskiego busa już szykował się do kursu Gdańsk-Praga. Ja jednak wysiadłem sobie we Wrocławiu, ostatnim miejscu przed Pragą. Tak oto kończy się mój drugi Poland Trip, który trwał siedemnaście dni, dwie godziny i czterdzieści pięć minut, podczas którego odwiedziłem czternaście miejscowości, z czego dziewięć było planowanych, a pięć na zasadzie, że zobaczyłem gdzieś przy drodze drogowskaz do czegoś, co uznałem, że może mi się spodobać, albo które wyszły po drodze, na przykład w obliczu logistycznej prawie katastrofy w województwie śląskim i małopolskim.